Sezon Anwilu niedawno się zakończył, sezon za nami, a obok mnie Krzysztof Szaradowski z Radia Gra, komentator Radia Gra meczów Anwilu i jego przemyśleń część druga. Tym razem porozmawiamy troszkę o personaliach. Kogo byś najbardziej wyróżnił po tym sezonie?
Ja myślę, że zacząć należy od tego, że wyróżniłbym całą tą siódemkę, właściwie ósemkę, bo Michał Gabiński w tej końcowej fazie też przyłożył się do zdobycia tego brązowego medalu, za to, że podjęli rywalizację, podjęli rękawice w walce z Prokomem, że zagrali naprawdę cztery znakomite mecze. Później w piątym meczu w Sopocie wyszło jak wyszło, zresztą oglądaliśmy go wspólnie, także wszyscy dokładnie wiemy, jak to było. I mecz numer 6, w którym Anwilowi zabrakło sił. Nie byliśmy w stanie walczyć z Prokomem, który jednak miał dużo bardziej szeroki i dużo bardziej wyrównany skład, no i miał przede wszystkim Davida Logana i Quintela Woodsa, to dwaj zawodnicy, którzy tak naprawdę każdy z nich w każdej chwili mógł przesądzić o losach meczu. Ale wyróżniłbym dwóch zawodników w drużynie Anwilu, a właściwie trzech. Ten trzeci to Michał Gabiński, bo to młody gracz, który myślę zaprezentował się najlepiej w końcowej fazie sezonu i dobrze rokuje na przyszłość ten jego występ w ćwierćfinałach, półfinałach i meczach o brązowy medal. A jeśli chodzi o ten główny skład Anwilu, o tą pierwszą piątkę, to wyróżniłbym Łukasza Koszarka i Paula Millera. Zresztą podobne zdanie mieli kibice, którzy Łukaszowi Koszarkowi przyznali tytuł najlepszego zawodnika sezonu zasadniczego, a tytuł najlepszego zawodnika playoffów przyznali Paulowi Millerowi. Moim zdaniem Paul Miller był najrówniej grającym zawodnikiem w drużynie włocławskiej przez cały sezon. Był tak naprawdę niewidoczny. Grał na pozycji centra, grał tak jakby w cieniu innych zawodników, ale zawsze zdobywał kilkanaście punktów, zawsze solidnie prezentował się w walce na tablicach. Łukasz Koszarek natomiast miał bardzo dobre mecze, ale zdarzały mu się też spotkania, w których prezentował się słabiej. Tak było na przykład w dwóch pierwszych meczach z Asseco Prokomem w Sopocie, gdzie Łukasz Koszarek, nie wiem, czy spalił się psychicznie, czy po prostu nie był w stanie w tych pierwszych meczach podjąć rywalizacji. Później już w kolejnych meczach znów grał tak jak ten Łukasz Koszarek z sezonu zasadniczego. A właśnie jeśli chodzi o sezon zasadniczy, to moim zdaniem Łukasz Koszarek był właśnie najrówniej grającym zawodnikiem Anwilu i myślę, że najlepiej. I spokojnie mogę powiedzieć, że Łukasz Koszarek był największą gwiazdą tego sezonu w drużynie włocławskiej, co też może świadczyć o tym, że polski zawodnik na pozycji rozgrywającego wcale nie musi być zawodnikiem gorszym od zawodników z innych klubów, zawodników zagranicznych.
Skoro było o wyróżnieniach, o tych, którzy się wybili, największy zawód po tym sezonie w Anwilu?
Myślę, że największy zawód to Miloš Parawinia. To mówią wszyscy. To był zawodnik, którego ściągnął do Włocławka trener Zmago Sagadin. Miloš Parawinia zagrał tak naprawdę, o ile dobrze pamiętam, 10, może 12 spotkań w barwach Anwilu. Pamiętamy pierwszą część sezonu, kiedy w ogóle go nie było na parkiecie. W drugiej rundzie pojawił się, zagrał tych kilkanaście spotkań z nie najlepszymi osiągnięciami. Zresztą szybko też ponownie się skontuzjował, doznał kontuzji kuriozalnej, bo złamał sobie rękę podczas łapania piłki. Rzadko się takie sytuacje zdarzają. To jest pierwszy zawód, jeśli chodzi o drużynę włocławską.
No także chyba te kontuzje, bo tutaj myślę także o Stipe Modriczu. Wszyscy liczyliśmy, że Stipe Modric będzie grał do końca sezonu. On naprawdę miał bardzo dobre mecze, w których notował mnóstwo asyst i mnóstwo punktów. No ale niestety tutaj też przytrafiła się kontuzja i nie mógł nas wspomagać w meczach decydujących, w meczach o medale. I to chyba jest także zawód dla kibiców, bo kibice uwierzyli w to, że Stipe Modric naprawdę może być tym, który pociągnie Anwil do finału i pozwoli Anwilowi walczyć o złoty medal. No ale mówię, tutaj to są takie sytuacje wyjątkowe, bo to są sytuacje, w których zawodnicy doznali kontuzji. I nie wiem, kogo tutaj za tę kontuzję winić, czy trenera Zmago Sagadina, który no tak zachwalał tych zawodników, twierdził, że będzie z nich ogromny pożytek. No, mogliśmy się przekonać o tym, że faktycznie Stipe Modric jest dobrym zawodnikiem, ale właśnie, czy miał zbyt słabe badania przeprowadzone przed sezonem? Tutaj też gdzieś doszukiwałbym się tego, że być może nie został zbyt dokładnie zbadany. Być może było tak, że trener Zmago Sagadin powiedział, że są zdrowi, że są dobrymi zawodnikami i kontrakty zostały z nimi podpisane. Myślę, że te dwa nazwiska to są takie nazwiska, które świadczą o tym, które przemawiają właściwie za tym, że w tym sezonie stanęliśmy na tym trzecim stopniu podium, a nie stanęliśmy wyżej, bo twierdzę, że gdyby i Parawinia, i Modric byli zdrowi, to naprawdę byliśmy w stanie walczyć z Prokomem nawet o złoty medal. Jeśli natomiast chodzi o naszych polskich zawodników, o tych młodych zawodników, na których tak stawia Polska Liga Koszykówki, bo przecież są te przepisy i od następnego sezonu będziemy dwóch Polaków oglądać, to myślę, że jednak trochę byłem zawiedziony postawą Bartka Wołoszyna, szczególnie w ostatniej fazie sezonu. No i Kamila Michalskiego. Tyle tylko, że do Kamila nie mogę mieć pretensji, bo Kamil dostawał bardzo mało szans od trenera Igora Griszczuka i tak naprawdę nie miał możliwości zaprezentować swoich umiejętności.
No właśnie, w takim razie, gdyby teraz wcielić się w rolę sztabu trenerskiego i w rolę prezesa, bo przecież pieniądze są tutaj bardzo ważne, kogo na dzisiaj można by i należałoby w Anwilu zostawić, a kogo zwolnić?
Ja myślę, że mieliśmy w tym sezonie taką solidną szóstkę zawodników, którzy byli w stanie zagrać w każdym meczu na wysokim poziomie. To byli Miller i Koszarek, o których mówiłem, ale to byli także Tommy Adams, Marko Brkic, no i Andrzej Pluta był tak naprawdę też graczem, który co prawda w drugiej części sezonu wchodził z ławki, ale Andrzej no, poza meczami z Czarnymi Słupsk, ewidentnie nie wychodzą Andrzejowi mecze w hali Gryfia w Słupsku, ale Andrzej też zawsze był dostarczycielem punktów w ważnych momentach, co ja lubię u zawodników i co lubię u Andrzeja Pluty i na przykład Tomiego Adamsa, że nie boją się podejmować ryzyka. To znaczy dostają piłkę, mają pozycję, to rzucają. Bez względu na to, czy raz im wyjdzie, czy im nie wyjdzie, to podejmują kolejne próby, a to myślę jest bardzo ważne. I właśnie ten trzon zespołu bym zostawił, gdybym <laughs> ja miał możliwość ustalania składu na przyszły sezon, bo twierdzę, że i Paul Miller z Łukaszem Koszarkiem grali znakomite akcje, zgrali się chłopaki niesamowicie, byli w stanie tak naprawdę rozmontować każdą obronę właśnie we dwójkę. Do tego Tommy Adams, który no, jak weszła mu seria trójek, to był w stanie załamać każdy inny zespół. No i Marko Brkic, taki też cichy bohater Anwilu, gdzieś także niewidoczny, a jednak w ważnych momentach potrafił złapać piłkę, rzucić za linii 6,25. Myślę, że to właśnie ten trzon zespołu powinien być naszym trzonem także w przyszłym sezonie, aczkolwiek będzie na pewno trudno, bo bez wątpienia cena Paula Millera podskoczy. Paul Miller na pewno po tych swoich znakomitych występach w playoffach zechce trochę więcej zarobić. Łukasz Koszarek nie ukrywa, że Polska Liga Koszykówki trochę mu się ograła. Rozmawiałem z nim po meczach o brązowy medal, stwierdził, że no, chciałby jednak zagrać gdzie indziej, bo tak jak to powiedział Łukasz, jeździć wiecznie do Słupska, Kołobrzegu czy Koszalina, czy nawet do Wałbrzycha albo Jarosławia, to też może się w końcu człowiekowi znudzić. On jeździ tam od wielu lat. Chciałby, tak jak Michał Ignerski, wyjechać do Hiszpanii albo do innego ciepłego kraju i tam spróbować swoich szans. Czy spróbuje, nie wiem. To zależy wszystko od agenta Łukasza Koszarka. Łukasz też stwierdził, że tak naprawdę bardzo chciałby, jeżeli nie będzie miał możliwości wyjazdu za granicę, pozostać w Anwilu. No tylko że tutaj też wiemy o tym, iż bardzo ważne będą koszty, bo na pewno cena Łukasza Koszarka wzrośnie, a jeśli jeszcze dobrze zaprezentuje się na Mistrzostwach Europy, to ta cena będzie na pewno jeszcze wyższa i myślę, że problem finansowy to będzie przede wszystkim ten problem, który może uniemożliwić nam podpisanie kontraktów z zawodnikami, którzy w tej chwili stanowili trzon naszego zespołu.